Codzienne przeciążenia naszego organizmu mogą uszkadzać jego tkanki i komórki. Rozwiązaniem tego problemu jest technologia INDIBA. Na czym polega jej fenomen? Technologia INDIBA aktywizuje oraz wspiera naturalne procesy naprawcze i regeneracyjne naszego organizmu. Wszystko dzięki unikalnemu systemowi ProIonic, działającemu w oparciu o stałą częstotliwość 448 kHz. Energia ta jest dostarczana w sposób bezpieczny i nieinwazyjny przez elektrody, które pracują w zamkniętym obwodzie elektrycznym w dwóch trybach. Pierwszym z nich jest tryb pojemnościowy, który działa na powierzchniowych warstwach naszych tkanek, skórze, powięzi oraz mięśniach. Drugi, rezystywny, może działać głębiej i intensywniej przez tkanki mniej uwodnione, takie jak kości, struktury stawowe, zwłókniałe tkanki, a nawet głębokie blizny, wykorzystując wysoką rezystancję elektryczną. Przepływ prądu przez nasze ciało generuje ciepło, co jest związane z oporem naszych tkanek. Jest to tak zwane zjawisko Joule'a, którego efektem jest zwiększenie krążenia krwi, tlenu oraz innych niezbędnych dla fizjologii komórki składników odżywczych. Wraz ze zwiększeniem przepływu limfy następują również efekty przeciwbólowy oraz przeciwzapalny. Poprawia się również elastyczność i sprężystość tkanek, co skutkuje poprawą funkcjonalności mięśniowej. Oczywistym jest fakt działania wyjątkowego połączenia efektów, przepływu prądu elektrycznego oraz wytworzonego efektu termicznego. Natomiast przy częstotliwości 448 kHz możemy nadal dostarczyć efekty działania naprawczego dla naszego organizmu, bez zwiększania temperatury jego tkanek, to tak zwana subtermia. Prąd wyzwala liczne reakcje związane z poprawą i równoważeniem funkcjonowania komórki, promując kluczowe procesy w komórce. Naprawa oraz regeneracja jest zależna od rodzaju tkanki. Kolejnymi efektami działania technologii INDIBA są zwiększona replikacja fibroblastów, keratynocytów oraz osteocytów, co powoduje zwiększoną syntezę kolagenu i elastyny oraz zwiększa metabolizm komórkowy. Następuje przyspieszenie oraz poprawa jakości procesów leczenia oraz reabsorpcji obrzęków i krwiaków. Terapia INDIBA może być wykorzystywana zarówno w stanach ostrych, podostrych oraz przewlekłych, stwarzając większe możliwości terapeutyczne. Jakość komórek oraz tkanek pacjenta ulega zdecydowanej poprawie, co powoduje wsparcie w procesach związanych z regeneracją funkcjonalną. Poprzez działanie systemu ProIonic na obszar ciała poddany terapii uzyskujemy fizjologiczny efekt regeneracji i poprawę systemowej funkcjonalności. To gwarantuje zdrową, prawidłowo funkcjonującą i zrewitalizowaną tkankę. A to wszystko dzięki efektywnemu i udowodnionemu naukowo sposobowi pracy technologii INDIBA.